Cześć, witam wszystkich w pierwszym odcinku z gry Call of Duty Modern Warfare trzy i zagramy sobie, tak, chyba na deathmatchu, nie, no raczej na pewno. E, dobra, i tak, e, pum, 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 pum. Ja tutaj mam, e, kupiłem od kolegi cheatowane konto, czyli mam odpier... O, wbiło mi już na mapę Interchange, a taka średnia ta mapa, ale jakoś przeżyjemy chyba. E, czyli, że mam wszystkie bronie od pierwszego levela. No, mam tutaj wielkie ułatwienie. <laughs> E, dobra, gramy na tej mapce Interchange na deathmatchu. E, zagram, zagramy sobie, nie wiem, spróbuję M P siedem. Najwyżej potem zmienię na Acera, jak będę lamił. E, będzie mi trochę ciężko grać i komentować, ale jakoś to przeżyjemy, chyba to mówiłem. Nie wiem, ciul wie. No nie, on powinien zginąć. Chodź tu. O Boże. No tak, super, dołączyłem do meczu, super, jeden jeden staty. I się skończył mecz. Ale że on to zrobił. O, tak, e, moje perki to... Co tam było, co tam było? Zręczne ręce pro. Szybkie wyciągnięcie pro. Chociaż nie wiem, czy nie, Assassin. O, na domi to ja mogę grać. Czy dom? Nie wiem, kurde. Yy, yy, jeszcze pewna ręka pro. A zresztą sobie tutaj sprawdzimy. Pakiet uderzeniowy, szturm, zrzut, predator i Reaper. Yy, zabójcze Semtex, pistolety maszynowe M P dziewięć z tłumikiem. Taktyczne, granat błyskowy, seria zgonów, nie, nie, nie zemstwa, męczeństwo. Nie, dobra, to zostawiamy. No i tak, zagram A C, nie, w sumie na, na tej, na, na pewno wygra ta mapa, no właśnie. E, zagram M P siedem albo prędzej P dziewięćdziesiąt, ponieważ to jest taka mała mapa. I, i szturmem tutaj nie będę grał, tylko S M G. Dobra, i gramy na mojej ulubionej mapce, no tak. No w sumie moją ulubioną mapą jest bardziej terminal, ale no cóż. E, I tak, i tak, dawno nie grałem, więc mogę trochę lamić. Dobra, kurde, grałem dzisiaj dwie godziny. Ja już pieprzę. Zdobyte tu emblematy są zachowane po wybraniu trybu prestiżu. Tak, ja tam mogę tam w sklepie prestiżu odblokować chyba dwanaście aż czy coś takiego. E, I jeżdżę z podwójnym, podwójnym P D.
E, co jeszcze wam mogę powiedzieć? Aha, że...
Free for all.
No, już widziałem gościa z A K czterdzieści siedem.
Delta Team, you are clear to engage.
Dobra, ale to ruszamy. Tutaj się gość zespałnił pewnie i poleciał gdzieś tam. Stoi tutaj jakiś pan. A, mam pierwszą krew. Jestem boski. No, od kogo ja... Aha, tutaj był, dobra. No i właśnie, zapłata. Tak jest, mistrzu. O, widzę już taki ten... Chyba host nie najlepszy.
Heads up, enemy U A V spotted.
Oh yeah. Następ-, następnym razem zagram na... Nie wiem, w-, walnę sobie chyba likwidację potwierdzoną.
Care package ready for delivery.
O, mam zrzut, fuck yeah. O, nie będzie predatorka.
Care package waiting for your mark. Repeat, care package waiting for your mark.
O, cześć. A, myślałem, że będzie double. U M P czterdzieści pięć się biega. Aj, koło głowy.
Care package ready for direction.
sześć trzy.
Mark the drop zone.
Nie, no wyjdź, no proszę cię. O właśnie. O, to było dosyć ładne.
Care package ready for delivery.
No nie wiem, zrzut sobie dam tu. A, jakiś...
Care package on the way.
No nie. Chodź tu, jesteś mój.
Enemy care package incoming.
E, mój zrzut i co mam? E, U A V chyba. O ty, o ty ćwoku. Zabrałeś mi.
Heads up, Delta Team. Enemy U A V spotted.
A nadal prowadzę. Gdzie tu, kurde. Nie, to trzeba z noża. No nie, no zabiło mnie. O, co to za lag? Nie wiem, ważne, że prowadzę.
Enemy care package incoming.
Podwójne zabicie, fuck yeah. No i znów i, to za host.
Care package ready for direction. Mark the drop zone.
Zrzut. O, witaj. Predatorek jest. Predatorek przynajmniej.
Predator missile ready for launch. Repeat. Predator missile ready for launch.
Kurde. Cóż za gra, nie wiem. Tutaj dam sobie predatorka.
Friendly Predator missile inbound.
Mm, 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 mm. Jednego tylko. Ło, znów zalagowało co? No nie, ten hod jest jakiś zły. dziewiętnaście siedem, ale mam nad nimi przewagę. Nie wiem, jakimiś nopkami bardziej gram.
Care package ready for delivery.
Znów zrzut. Ale mi dobrze idzie. <laughs>
Enemy care package in.
dwadzieścia siedem.
Predator missile ready for launch.
I kolejny predatorek.
Predator missile ready for launch.
Muszę skorzystać z zapasowej, czyli M P dziewięć. I padłem.
Predator missile ready for deployment.
Ale jest predatorek. No nie, no, no co za lak.
Friendly Predator missile inbound.
Znów jednego.
Care package ready for direction. Mark the drop zone.
Nie, podwójne. <laughs> dwadzieścia trzy dziewięć, ale mi dobrze idzie, że masakra. Snajper chyba. Nie wiem, tego zrzutu już nie będę tegował. Chodź tu i tutaj mi wyjdziesz, tak jest. Nie wiem, pobawię się i cię z noża może wezmę. Nie, dobra, nie, lepiej nie. O Boże, co za ciota.
Waiting for your mark. Repeat. Care package waiting for your mark.
O, ten z noża.
Care package ready for direction. Mark the drop zone.
A, dobra, skończony, pięknie. Mój os-, mój ostatni kill, brawa dla mnie, tysiąc pięćset premii. Było mierzone wszystko. Wszystko było mierzone. trzydzieści dziesięć, ale mi dobrze ten poszło i w ogóle. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku i, i o, pięknie, zaraz level sześć dwa. O, z terminala, o, z terminala zaraz nagrywam, nagrywam. Dobra, trzymajcie się, cześć, do kolejnego odcinka.